Uważam, że jest jeden plus tego wszystkiego, bo może się wyleczę z tej choroby, która się nazywa polska piłka nożna, bo po prostu długo już trwam w niej i naprawdę wyleczyłem się z ekstraklasy, to teraz najwyższy moment, najlepszy moment, bo no wiesz, byłem na 4 turniejach, 2 razy na Euro, 2 razy na Mistrzostwach Świata, znam ten smak upokorzenia, wychodzenia ze stadionu i jakby to już wczoraj to mnie nawet nie ruszyło, tylko nie myślałem, że to będzie już w takim stylu, bo to już dno osiągnęło dno, nie wiem jak to, ale plus mogę piłkarzom pogratulować za to, że naprawdę wyleczę się z tego nałogu, z kupowania przeglądu sportowego codziennie, po prostu z patrzenia na tych nieudaczników, frajerów zarabiających tyle kasy i po prostu na jakichś idiotów trenerów, po prostu to jest plus, nie?
O, Muniek, bardzo ostro, ale powiedz mi, co cię najbardziej rozczarowało? Co cię najbardziej rozczarowało w tym meczu, czy w ogóle w grze w ostatnim czasie reprezentacji?
To nie w ogóle nie jest reprezentacja, tak jakaś zbieranina, po prostu ludzi, no to jest, <laughs> no nie chcę się, nie lubię grillować ludzi, no po prostu naprawdę nie lubię, no to mnie, no, od początku było wiadomo, że, znaczy nie od początku, no wszystkie te mecze towarzyskie widziałem, może rzeczywiście tam, nie wiem, kilka minut, kilkanaście minut z Węgrami, jakieś momenty z Anglią, ale te dwa sparingi, które widziałem już przed samym wyjazdem na Euro, no to a szczególnie z Islandią, no to znaczy brak jakiejkolwiek taktyki, już nie, brak w ogóle też jakiejś takiej woli walki, bo widziałem dzień wcześniej, wszyscy widzieliście na pewno mecz Ukraina-Holandia. Brak, no chaos totalny, o czym już mówiliście jako dziennikarze wcześniej, brak jakiejkolwiek myśli, a przede wszystkim brak Roberta Lewandowskiego, który no wiadomo, że w Bayernie ma doskonałych tam gości, którzy go, przepraszam za słowo, obsługują, ale to jest przykre, no znaczy w ogóle to jest, nie tak, ja mam doła, no, jest mi smutno, dobrze, że tu nie ma w okolicy jakichś Słowaków, bo po prostu, bo bym się chyba <laughs> nie mógł spojrzeć im w oczy, a najgorszy mam problem z tym, że moja córka Marysia ma chłopaka Włocha i też no, bywają u nas często razem i mi głupio będzie spojrzeć mu w oczy, bo oglądaliśmy ten mecz Włochy-Turcja razem. W ogóle to popsuli mi już oglądanie całego turnieju, bo po prostu no, już palszość nasz, że to, że z grupy nie wyjdziemy, to już no wiadomo, ale popsuli mi ten jakby święto piłki, no. Bo po prostu głupio mi patrzeć na ludzi, którzy grają w piłkę, jak wobec tego, co, że ja pochodzę z takiego kraju, że no wstyd, ale no co zrobić, no ja nie wiem, co jest tego powodem, no. Znaczy wy, fachowcy pewnie wiedzą, no. Ja nie widziałem, wszystkie drużyny były nie najlepsze, no nasze, poza oczywiście drużyną Nawałki. Byłem na Mistrzostwach Europy, Austria, Szwajcaria, wychodziłem z meczu Polska-Niemcy prawie że z płaczem, no ale to byli Niemcy. Z drugiej strony wychodziłem z meczu Polska-Czechy, gdzie można było coś zrobić we Wrocławiu. Wychodziłem też, no nie wiem, z meczu Polska-Ekwador w Gelsenkirchen.
gdzie po prostu w głupi sposób straciliśmy bramki. No i ja znam ten smak. <laughs> To nie jest dla mnie nowość. No. Ja zakładałem przed meczem wynik 2-1, więc jedyna radość, że trafiłem. Uważam, że